Ostatnich walk się przygotowałem bardziej lub mniej, ale przygotowywałem się i już mi się znudziło siedzenie w Polsce, tylko trenowanie i zimno, więc sobie myślałem, że tam nie dość, że sobie potrenuję, to i sobie odpocznę, ale no nabawiłem się tam kontuzji niestety, która praktycznie wyłączyła mi możliwość trenowania.
Boxdel już w telefonie siedzi. No właśnie źle działa takie patrzenie na czat podczas prowadzenia programu.
Mogę teoretycznie na przykład biegać, ale no nie tak dawno miałem tą stopę złamaną, więc po prostu muszę podejść do tego tak, jak jest. Nie mam jakiejś ogromnie długiej przerwy w porównaniu od ostatniej walki, więc muszę podejść do tego na takim amerykańskim luzie, a i tak on jest początkującym w MMA, więc liczę, że to wykorzystam <laughs> przeciwko niemu.
No bo na tym czacie no to ludzie piszą tak, Ferrari zmielony, człowiek kontuzja, Amadi jak wsiór. Ludzie takie... Nie ma merytoryki zazwyczaj na czacie podczas programu.
A to ja muszę teraz zdradzić, że dzisiaj ekipa Fejmu była na nagrywkach w Dzierżoniowie u Kamila Łaszczyka i była w szoku.
O, to z Konopem trenuje.
Że jest tak sprawny fizycznie.
Tak, że w porównaniu do zawodników, których już widzieli w przeszłości, którzy są i wywodzą się ze sportu, to Kamil jednak te ręce ma zdecydowanie szybsze, bije sprawniej i ten boks stoi na zupełnie innym...
Hmm? No ale ja sobie zdaję sprawę, że to jest jeden z najlepszych pięściarzy na świecie. 32 walki wygrane. Tam może nie, jakoś niektórych przeciwników postawia wiele do życzenia, ale był na przykład na jego koncie też Farmer, który później był przez ileś lat mistrzem świata, tak? I tak dalej, więc ja doceniam jego poziom sportowy i właśnie tylko i wyłącznie, głównie dlatego dostał tą walkę też.
Ja to bym zapytał Amadeusza o tą kontuzję, no bo on kontuzję stopy
No.
No to z jakim ty na przykład, jakbyś miał porównać do
podobno ma. No to jak to będzie
No.
Łaszczyka, z jakim zawodnikiem na przykład takim o podobnym doświadczeniu albo na jakim,
w końcu?
No teraz sparowałem na przykład w Tajlandii z najlepszym wietnamskim zawodnikiem MMA, który myślę, że by go zgniótł w minutę maksymalnie.
na podobnym poziomie sportowym?
Wygrałeś?
<laughs> No raczej nie. <laughs> No to, no i który walczy na przykład w One Championshipie, nie? A One Championship to na przykład, jak niektórzy polscy kibice nie wiedzą, to Roberto Soldic miał do wyboru UFC albo One Championship.
No jest. Już miał jedną walkę.
Roberto Soldic jest teraz zakontraktowany.
To na przykład z nim sparowałem.
Co? Co on gada?
Ale to są ściemy dobre, wjeżdżają.
Roberto Soldic.
Ale
Nie wierzysz mi? Poważnie mówię. Mam nawet nagrane na telefonie przy sobie.
nawet
Ale masz sparring?
Akurat sparingu mam zadaniówkę.
Tylko knockout, zdjęcie.
Zdjęcie ma. Nie, mam tam, jak razem ćwiczymy w parze. Tam jakieś tam małe kulanki są, no.
A to jeszcze o negocjacjach do tej walki, bo tam podobno było dużo punktów spornych.
No co mogę powiedzieć? No Łaszczyk tutaj zarzuca innym jakiś brak zasad tam i tego typu rzeczy, no a niestety to ja w porównaniu do niego jestem bardzo słowną osobą, przynajmniej przy tych negocjacjach, wiesz, on tutaj na wywiadach się zarzeka, że może ze mną walczyć, w lutym powiedział chyba, na wywiadach, że mogę ważyć ile chcę i tak dalej, i tak dalej, im większy, tym głośniej pada, a tymczasem no, w negocjacjach był tak dużo miał wymagań i tak dziwnych wymagań, że no, w ostatecznym etapie tych negocjacji doszło do tego, że po prostu włodarze powiedzieli, że dobra, nie robimy tej walki, po prostu nie da się sprostać jego wymaganiom.
No powiem wam, że mi ta formuła 5 gości i 2 prowadzących nie leży, nie? Ja bym wolał chyba, żeby było trzy osoby i konkretne przepytanie. Zobaczcie, mamy tak. 15 minut, Wiewiór jeszcze nie powiedział słowa, oprócz cześć.
No i ja tak ostatecznie zacisnąłem zęby i mówię, dobra, kurwa, zgadzam się na wszystkie, na dwie wagi. Wagę w dzień ważenia, wagę w dzień walki, buty,
rewanż P1.
A to nie jest tak, że ty pierwszy do niego napisałeś?
rewanż, strój kąpielowy.
Jak to jest? Bo mówił Kamil na konferencji, że ty do niego pierwszy napisałeś i się do niego odezwałeś w wiadomości prywatnej, że prosiłeś o numer telefonu.
Inaczej. Inaczej, najpierw skomentował moje Mój filmik na YouTubie, który jak zawalczyłem raz dla High League'u, to po prostu zrobiłem sobie tam dzień z zawodnikiem, który był pół żartem, pół serio. I dużo ludzi miało bekę, dużo ludzi było złych, że tam jestem kretynem i tak dalej. Ja znałem trochę postać Kamila i mnie zdziwiło właśnie to, że tego typu sportowiec jeszcze komentuje w taki durny sposób, więc napisałem, ej, nie znasz mnie, po co mówisz, że jestem kretynem i tak dalej, bo to jest biznes, gdzie muszę robić takie rzeczy, tak? Znaczy nie muszę, ale chcę to robić, bo po pierwsze dostarczam ludziom show i o to w tym wszystkim chodzi, że jeszcze jak zrobię coś innego, kontrowersyjnego, to jest to chętniej klikalne. I on mi nie odpisywał, więc dodałem tweeta, w którym mówię, że jak chce, to zapraszam do MMA.
Z tymi wymaganiami to chyba uczył się od ciebie, co?
O, jest wiewiór.
Wiewiór z drugiego planu. Bang, bang.
Dobrze, dobrze.
Nie wiem, wiesz co, ja nie przypominam sobie, żebym stawiał ludziom jakieś tam wymagania.
Ta? A ze mną jak walczyłeś?
Ale ja nie wiem, młody człowieku, że ty dostałeś to, że ja nie miałem walczyć z tobą, tylko miałem walczyć z Filipkiem i Filipek
Pozdrawiam Hajto.
Dobra, ale
wypadł przez kontuzję.
Mandzio na prowadzącego.
nieważne, z kim miałeś walczyć, jak mieliśmy walczyć, zacząłeś nagle stawiać jakieś dziwne wymagania, zmieniać kategorie wagowe, zmieniałeś na ostatnią chwilę rękawice i w ogóle, wiesz.
Czat, spam, Mandzio na prowadzącego.
No nie, nie na ostatnią.
A z Polakiem? A z Polakiem to co? Jak ostatnio, dobra.
Nie na ostatnią chwilę, bo na ostatnią chwilę to ta walka w ogóle była.
No, ale zmieniałeś na ostatnią chwilę, ale a z Polakiem, jak walczyłeś teraz w boksie?
To jakie miałem wymagania?
Znaczy, no co, no zmieniłeś w ogóle wszystko. Na boks. I tak naprawdę oszukałeś wszystkich.
O!
No tak, oszukałeś wszystkich, bo wyszedłeś, nie, czekaj, ale...
Chłopcze, ty się cieszysz, że ja ci dałem walkę i dzięki mnie tutaj w ogóle siedzisz.
Dobra, weź kurwa zamknij ryj.
<laughs> Jaki kurwa dzban, no.
Słuchaj, jak walczyłeś ostatnio z Polakiem, tak? Oszukałeś wszystkich, bo wyszedłeś na konferencję i na konferencji mówiłeś, że ty w ogóle nie chcesz tej walki i że federacja cię zmusza do walki. A prawda jest taka, że ty chciałeś wcześniej tej walki i stawiałeś warunki federacji, takie jak właśnie później postawiłeś na konferencji i tylko powiedziałeś na konferencji, że nie chcesz walczyć, bo to była twoja strategia negocjacyjna. I oszukałeś wszystkich i wytargowałeś sobie swoje warunki, robiąc z federacji tych złych.
Ale po pierwsze, to oczywiście usłyszałem, uważam, że federacja powinna mnie publicznie przeprosić za to, że podważyli niepodważalną opinię lekarską, ale to już swoją drogą. Mogę pokazać tutaj, nie wiem, Turskiemu, Boxdelowi, wszystkim. Nie dość, że papier lekarskie, tutaj spuchniętą stopę.
Haluksy?
Dziękuję za wypowiedź doktora habilitowanego.
Ale widzisz, wymienił mnie jako pierwszego, czyli jestem bardziej wiarygodny od siebie.
Ale że jesteś wiarygodny, jest data, jest wszystko.
No kurwa, nie ma.
Miałem kontuzję i mimo wszystko, pomimo kontuzji wyszedłem do walki. No i tyle. Ja czym kłamałem?
Ale wyszedłeś na konferencję z kłamstwem.
Czym ja nie chciałem tej walki, nie chciałem w ogóle przyjechać na tą konferencję, poproszono mnie, żebym przyjechał.
Wcześniej negocjowałeś z federacją i mówiłeś swoje warunki. Mówiłeś, że chcesz boks, że chcesz tamto, a wychodząc na konferencję powiedziałeś, że nie chcesz żadnej walki.
Ja zrezygnowałem Po pierwsze, chuj cię to obchodzi, kurwa, moje poprzednie walki, moje negocjacje z federacją. Ja się nie wpierdalam, ile oni ci dają, z kim ty masz walczyć.
Ja się wpierdalam do tej walki tylko dlatego, że też częściowo byłem w tej walce jako awaryjny.
Ty będziesz mnie, kurwa, rozliczał. Tykasz nos w nie swoje sprawy, nie?
Byłem w tej walce jako awaryjny, więc mogę się jakoś mniej więcej wpierdalać w to.
Tak, mam prawo.
No, <laughs> i kurwa, jaki gość, nie?
<laughs>
Jedyne, co chcesz teraz osiągnąć, to chcesz dostać atencji, bo pod ewentualny rewanż ze mną, ale ja nie jestem fundacją charytatywną do rozdawania atencji.
Miałem wyjść. Tak, kurwa, anten.
No ale dobra, ale ty teraz mówisz, że nie dasz mu rewanżu, a ty pierwszy pojedynek przegrałeś.
Jeśli kiedyś stwierdzę, że dam, bo wiem, do czego bijesz, jeśli kiedyś zechcę ci dać walkę, to oczywiście ją dostaniesz.
A to ja muszę dać ci rewanż, a nie ty mi dać walkę.
To ja walczę w main evencie, a ty jesteś dodatkiem.
No właśnie o to chodzi.
Ale to ja mam pas i ty ze mną przegrałeś w swojej płaszczyźnie.
No nie zawalczyliśmy w MMA i co?
Bo się obsrałeś.
<laughs> O Jezus, głupi jesteś, wiewiór, nie tylko z twarzy, no. Nie, znaczy, wyglądasz na głupiego.
Dobrze, na razie temat tutaj zakończymy. Ja chcę tylko powiedzieć, że rzeczywiście, jeżeli chodzi o walkę Amadeusza i Kamila Szczurka Łaszczyka, no to walka była, jakby dogadanie tej walki było bliskie temu, że Kamil Łaszczyk mógł nie zawalczyć, bo rzeczywiście tam w trakcie
No tak, mogło zakończyć się fiaskiem, bo tam Kamil faktycznie tych żądań miał dosyć sporo.
Kamil bardzo dużo, tak, bardzo dużo rzeczy chciał iść tam wychodzić też, no było ogólnie mnóstwo z jego strony.
Ale wychodzi ostatecznie drugi, bo powiedziałeś o wyjściu.
Ja jestem ciekawy tej kontuzji, kurwa, Ferrariego, bo podobno ze stopą ma ogromny problem.
Tak, tylko że właśnie samo dogadywanie było już potem, no Rafał też był troszeczkę podirytowany tym, ale
Bo jak to będzie?
A co z butami?
ostatecznie do
MMA w
To są buty
walki doszło.
butach, czy... O, buty.
podobno. Ja mam do ciebie pytanie, czy to będą te buty z walki z bombą, czy to będą buty te z Tajlandii, bo tam też szybko biegałeś po łóżku.
No są. A, no, dobre, dobre. Nie, bo tam byłem bez butów.
Bez butów? Na boso?
Bez butów byłem. Tak jest, w skarpetkach byłem. Nie, no nie będę używał tam tych szczęśliwych, pewnie sobie kupię jakieś nowe. Tam nie wiem, czy mamy zapis, jakie to muszą być buty, czy to muszą być jak bokserskie, bo wiem, że on chciał
To będzie MMA
Nie, podobno nie.
bokserskie.
Podobno z tego, co mi wiadomo, to chyba Mateusz
w butach. Czy
Ale tylko że jest jedna
Borek mówił, że
kopniaki w butach?
różnica, bo w walce z bombą nie
zapaśnicze.
Zapaśniczy, tak.
mogłem kopać w butach, a teraz mamy tak skonstruowane wszystko, że możemy też się kopać, no. Także full MMA, tylko że w butach.
Na pewno jeżeli chodzi o technikalia, obuwia i tak dalej, no to już do przegadania z sędzią technicznym tutaj na pewno.
Kurwa, jakie dziwne.
W każdym razie ja jakby w twojej obronie muszę tutaj stanąć.
Tak jest.
Zgodziłeś się na wszystko, co Kamil Łaszczyk gdzieś tam rzucił, żeby do tej walki doszło, tak więc
No i właśnie też jak
Nie, no jak
szacuneczek tutaj dla...
mogę się,
zawsze organizacja staje po stronie swoich zawodników, jest przeciwko tym, którzy wchodzą do organizacji.
Dlaczego Kamil teraz został też ich zawodnikiem? Jak ja mogę, chętnie bym się wypowiedział krótko na temat Kamila, że ogólnie jeśli macie czas, żebym mógł chwilę, to zajmie 2 minuty powiedzmy, dobra, spoko, no bo nie chcę tam zabierać jakiegoś czasu antenowego.
No jasne, możemy tu być stary, ale możemy tu być 2,5 godziny stary, możemy gadać, luz.
Że Kamil Łaszczyk przez wielu jest uznawanego za bardzo dobrego sportowca, jest to fakt, nieskazitelny rekord, no niestety nigdy nie dostał walki o Mistrzostwo Świata, tak? Ale jestem sportowcem, tylko że jego zachowanie, no jednak nie jest dość podobne do prawdziwych sportowców, jak na przykład Robert Lewandowski, bo nie wyobrażam sobie na przykład Roberta Lewandowskiego, który od C-wordów wyzywa innych zawodników, a on powiedział, że miał ciężkie życie i tak dalej, wielu ludzi tam sobie pomyślało, że szkoda jest im tego Kamila i mi też się troszeczkę zrobiło szkoda go, jednak to ja byłem.
Kurwa, to w ogóle inny sport, nie? <laughs> No w piłce nożnej, żeby walka była medialna, nie trzeba się wyzywać.
Wiem, że też jeśli on ze mną wygra, bo no nie oszukujmy, ja jestem popularny, ja sobie to przez ileś lat na to zapracowałem i on od razu dostał to wszystko na tacy i zamiast pobawić się ze mną w tą gierkę, w którą wszedł, w to całe, po części można powiedzieć szambo, tak?
<laughs> Nie trzeba trash talku uprawiać. Weź tam, Robert, wyzwij Benzemę, bo się nie sprzedaje ten El Clasico. <laughs>
Dzięki.
No wie, ale wiesz, o co mi chodzi, nie? No, że jednak jeśli
Wiem, o co chodzi, wiem.
Specjalnie on wie.
on nigdy na konferencjach nie ubliżał sobie ze swoim rywalem, to zamiast się pobawić w to wszystko i być mi, nie mówię, że on mi musi dziękować chociaż, ale być takim ludzkim człowiekiem, żeby po prostu zachować minimalną ilość szacunku, bo zarobi ponoć za tą walkę tyle, jego menadżer tak mówił, co nie zarobi przez najbliższe kilka lat.
Przecież powiedział, że chodzi o zachowanie. No ja właśnie mówię o zachowaniu. O co ci chodzi, Paku? Nie rozumiesz? Zawodowi bokserzy też trash talk uprawiają.
Ma dziecko, więc dostanie wypłatę życia, dostanie promocję za następne walki w boksie, będzie dostał dużo większą wypłatę i zamiast się ze mną pobawić w te całe przepychanki, w ten cyrk, wiesz, o co mi chodzi, żeby było śmiesznie, to jednak bierze to bardzo personalnie, wyzywa do jakichś C-wordów poza kamerami, mówi, że we Wrocławiu dojadą mnie jego koledzy i tak dalej.
Jak się zachowywał Tyson chociażby? Szpilka. Ten sport ma to do siebie, nie? Conor McGregor, jeśli chodzi, no akurat nie boks, ale MMA.
Kurwa, to jest po prostu daje wisienkę na torcie gościowi, który mi wbija nóż, tylko że za co, nie?
Ale co, teraz z perspektywy czasu na przykład żałujesz, że mu dałeś tę walkę?
Uważam, nie, inaczej nie żałuję, ponieważ wiem, że jaki będzie wydźwięk ostateczny. W momencie, kiedy ja z nim wygram, to ja go będę mógł ułaskawić, ale ja go nie ułaskawię po prostu. Za to, jakim jest człowiekiem, bo jest po prostu złym człowiekiem i ludzie mówią, że jest prawdziwym sportowcem, a niech sobie ocenią sami, czy ktoś, komu się tak dużo zawdzięcza, może, czy zachowuje się w porządku w stosunku do mnie po prostu. Bo uważam, że troszeczkę przegiął i że nie można go nazywać prawdziwym sportowcem przez takie zachowanie, tylko zwykłą patologią.
Takie osobiste wyznanie było Ferrariego, nie?
No.
Taki strona, której do tej pory może nie znaliśmy w Cage'ach.
No to... Ale muszę się ciebie, Maćku, zapytać o twojego faworyta w tej walce, no bo no nie ukrywam, nie umówmy się, jesteś też kolegą Matiego Borka, no i z racji, że Kamil Łaszczyk jest ze stajni Matiego Borka, no to tutaj jaki jest
Nie wiem, co takiego ten Łaszczyk zrobił Ferrariemu? Bo może ja nie w temacie.
Kto jest faworytem?
jakby, kto jest faworytem w tej walce dla ciebie? Takie obiektywne.
Patrzę głęboko w oczy Ferrariemu.
Nie mów, tak to uważasz, no.
Chciałbym taką obiektywną opinię.
Nie, obiektywnie?
Tak, obiektywnie. Potrafisz to.
Mi się wydaje, że jeszcze Amadeusz sobie nie zdaje z tego sprawy, z jakiej klasy sportowcem się zmierzy. Jakby nie ma świadomości tego, dopóki się nie zobaczy na żywo, jak Kamil wyprowadza ciosy, to nie wiesz naprawdę, na jakim poziomie jest ten boks Kamila.
Od C-Wordów wyzywał?
I to może cię zaskoczyć grubo. I wydaje mi się, że nawet pierwszy cios, który dojdzie w małej rękawicy do twojej głowy, może cię nieco zastopować. Teraz się śmiejesz szeroko, ale taka jest prawda. Natomiast jeśli uda się sprowadzić walkę do parteru, to Kamil wydaje mi się, że może nie wyjść spod Ferrariego.
Ja?
I to może zrobić robotę.
Ogólnie
Także jeśli się uda sprowadzić,
ja będę chciał później, bo teraz widzicie już moją reakcję, później fajne było nagranie twojej reakcji.
lekcja pokory. Lekcja pokory.
Jak?
<laughs>
Nie, jak się okaże, to ja go jednak w tej stójce znokautuję.
Że w stójce?
<laughs> Tak.
Nie, jeśli będziesz bił tymi cepami, to uwierz mi, że na twój jeden cep trzy ciosy Kamila.
No, dlatego mówię, że ciekawy byłbym twojej reakcji, żeby była taka dosłownie nagrana bezpośrednio po walce.
No to by było.
Będzie, jak będziemy komentować, to będzie kamera na nas, także będzie
Będzie.
To by było, nie? Jakby w stójce
idealnie, od razu
Najlepsza reakcja, stary, na
znokautował
reakcja wiesz.
ten,
Ferrari.
Nie, no to...
To by był szok duży.
spod oktagonu.
Ogólnie od lat ludzie we mnie nie wierzą i tak dalej, a jak widać ja regularnie, nawet po jakiejś, pomimo przeciwności losu, wracam zawsze silniejszy i tak dalej i nieraz już utarłem komuś nosa.
Nie no, ogólnie
Przed bombą też wszyscy mówili, że się go boję, że
właśnie wydaje...
Ja to bym wolał walkę Alan kontra Ferrari.
nie dojedzie, też ćwiczy kupę czasu, a wyszło jak wyszło.
Ale dobra, ja ci nie skreślam, tylko nawet patrząc na to, z kim biłeś się do tej pory w organizacji Fame i z kim wygrywałeś. Wspomniałeś teraz bombę, to faktycznie wydaje się, że taki, jeśli chodzi o wyzwanie, warunki fizyczne i zawodnika, który ma jakiś tam background, no to największe chyba zwycięstwo.
Mhm.
Czy byś tak tego nie ustawiał?
Julia, wszystkiego najlepszego.
Nie wiem, czy jakbym na to patrzył, wiesz, jest potężny Adrian Polak, nie?
No dobra, no spośród wszystkich zawodników, z którymi wygrałeś.
Maksiu robi takie krzywe miny,
Nie, czemu?
Ale przegrał z Maksiem.
jak słucha.
Ja mówię o tym, z którymi wygrał.
Ze mną przegrał, no.
Tak.
Alan bez szans za Matim?
No bo zobacz, masz 0-3 z Adrianem Polańskim.
Oj, nie wiem, czy bez szans.
Jakby nie patrzył, masz 0-3 z Adrianem, ale masz 0-3 z Adrianem Polańskim.
No ale ile jest w tym prawdy?
Przegraną walkę z Wiewiórem.
Okej, ale śledzisz od tylu lat sport, muszę ci zadać pytanie, czy są wałki w sportach walki?
Tak. Ale to nawet, no są, no jakby.
No i to jest odpowiedź na twoje 0-3.
A co Amadeuszu insynuujesz w takim razie poprzez to?
Ale dobra, nawet jakby nie.
Nie insynuuję, że walka była ustawiona pod pieniądze, ale no sorry, no na przykład nie, ale to na przykład moja ostatnia walka z nim, no to
Ale była.
Na meksykańskim.
nawet profesjonalni sędziowie nagrywali o tym filmiki, że no nie da się tego tak wypunktować.
Ale właśnie czemu Amadeusz się nie odwołał wtedy? To mnie zastanawia.
Jak zostało to wypunktowane, nie został zaliczony knockdown normalnie po ciosie i tak dalej, że jest to no jawny wałek.
Bo może wtedy by wyszło, że on wygrał.
No, zresztą nawet mistrz gry o tym nagrał, ten knockout na przykład.
Powinien się odwołać po tej ostatniej walce według mnie.
Czy to był wałek?
W tej w boksie, nie?
Może to nie był wałek, ale w takich sytuacjach robi się no contest, na przykład w przypadku Park Gamrot, a ja Polaka ciężko
Bo ona była jednak dziwnie trochę sędziowana.
Nie, no to co innego.
znokautowałem.
Nie, no to w ogóle porównujesz.
Jak co innego? W przypadku takich walk robi się no contest.
Zupełnie co innego. No nie, w przypadku celowego faulu, no contest,
Maksymilian, w takim razie...
Nie, ale
był celowy faul.
Podoba mi się logika na czacie.
jak celowy faul?
Odwołał się, ale nie zdążył zapłacić na czas. Czyli równa się nie odwołał się.
W tym momencie
Ale on nie leżał na ziemi. To muszę zobaczyć pozycję.
Ale miał jedno kolano na ziemi.
Miał jedno kolano na
No to już
czyli
ziemi, tak?
wystarczy.
pozycja parterowa.
To już jest pozycja parterowa.
No dobrze, ale to wszystko działo się w ułamku jednej sekundy.
Ale to był celowy faul.
O, dziękujemy za wypowiedź eksperta, temat możemy zamknąć. Wypowiedział się.
Jakby nie patrzeć, jeden z najbardziej doświadczonych zawodników w MMA, jeśli chodzi o Fame.
Panowie, chcę tylko powiedzieć, że mamy pół godziny programu, nie zostało jeszcze zadane tak naprawdę żadne konkretne <laughs> pytanie. Czarek, Mandzio i Robert troszeczkę się nudzą, tak więc przecinamy.
Nie, słuchaj, my się uczymy od ekspertów tutaj.
Jak się czuje się na
Okej.
Od starych byków
Cage?
W każdym razie zróbmy teraz tak, gruba kreseczka.
tutaj właśnie Fejma.
Wchodzimy z telefonem, bo mamy widza na linii. Halo, halo. I za chwilę zaczniemy od Mandzia.
O, halo.
Halo.
Siemaneczko. Halo.
Hello.
Troszeczkę bym prosił o podgłośnienie.
Teraz słychać dobrze?
Jasne, stary. Siemanko. Powiedz, jak się nazywasz, skąd jesteś i jakie masz pytanko?
Siemasz. Patryk z Lubelskiego. Dzwonię.
Siema, siema.
Widzę dobry skład dzisiaj tutaj, więc mogę kilka pytań zadać, jeżeli mogę.
Ograniczmy się do dwóch pytań.
Do trzech.
Nie.